Siemano widzowie, z tej strony Elzard i witam na kolejnym odcineczku z Hellcase'a. Jak widzicie, trochę wartagsów uzbieraliśmy na ostatnim filmie, 18 tysięcy, naprawdę sporo. Dzisiaj sobie potestujemy skrzyneczki za wartagsy, oczywiście nie otworzymy wszystkich, bo tam są jeszcze droższe, musimy mieć jeszcze więcej tych wartagsów, ale już troszkę potwieramy. Pomęczymy wartagsy dzisiaj, może dołożymy kilka tanich bitewek zrobimy. No i co, do wygrania w dzisiejszym odcinku są dwa skiny, P250 Supernova, co trzeba zrobić? Łapka w górę, sub, komentarz i Max 7 z Dev Potwora. Fajnie, jakbyście również byli na Hellcase'a, link w opisie, kod Elzard. I również macie dużego giveawaya na tutaj Hellcase'ie, link również będzie w opisie. Aż 12 nagród do zgarnięcia za 5 dolarków trzeba wbić, więc naprawdę warto, tutaj macie nagrody i otworzyć tą skrzynkę Fortunę. Naprawdę spoko, wydaje mi się konkurs, jest 71 osób aktualnie, ja polecam, bo naprawdę można coś fajnego zgarnąć, będzie duża szansa będzie na zgarnięcie, jak widzicie, bo tak osób strasznie dużo nie ma, a procent na zgarnięcie jakiejś nagrody jest dosyć duży, jakiś USP Cayman, AWP Wildfire, naprawdę na propsie. No i do tego tutaj możecie wpisać mój kod właśnie Elzard i na start dostaniecie 70 centów i do tego 10% przy doładowaniu. Tak samo jeżeli tutaj użyjecie, tutaj też macie jakieś formy sobie płatności, jaką chcecie użyć. Jak widzicie, macie bardzo dużo, możecie wpłacić na stronkę w skinach, blikiem i tak dalej, kartą. I tutaj możecie też użyć mojego kodu również. Na stronce również macie daily, co jest naprawdę super, możecie sobie otwierać codziennie daily i zgarniać naprawdę fajne nagrody. Jak widzicie, tutaj często coś dropi. Ja polecam serdecznie wartagsy, lubię naprawdę jak dropią wartagsy, bo te nagrody są przefajne. Dzisiaj sobie potestujemy, ale widzicie, też często dropi budżetowe, na przykład prawie dolarek dropnął, więc te nagrody są często spoko. Tutaj 47 centów, naprawdę fajnie dropi, ja serdecznie polecam. Naprawdę polecam. I tu jeszcze macie takie rozdania, zarobienie po prostu misji. Możecie potem zgarnąć jakieś skinki 5 dni do końca. Naprawdę spoko opcja. No i co? My chyba po szybkim wstępie możemy zaraz sobie tutaj przechodzić, no nie? Nie do Case Battle, tylko do Wartagsów. Kurczę no. Czekałem, czekałem, bardzo lubię Wartagsy otwierać. Z droższych myślałem, żeby sobie otworzyć po prostu tego Blasta i Szoka po jednej skrzyneczce. Tego Vortexa nam nie starczy, ale jakby tak dozbierać dłużej, to tutaj zobaczcie, jakie to są skiny. Tu jest nawet Deagle Jormungandr, kosy są, no naprawdę tutaj można już coś porządnego dropnąć. Kiedyś otworzymy tą skrzynkę, teraz póki co zajmiemy się resztą. I przede wszystkim potestujemy impulsy, to też bardzo lubię tą skrzynkę za 400. Czy nam dropnie jakiś tutaj skin po 1%? No i co, zaczniemy może od tańszych. Spróbujmy na początek troszkę naszego szczęścia. O Jezu, może 150 można otworzyć naraz? Ty no, aż 25? Dobra, 10. 25 to przesada, 10 otwieramy po 10, po 10. Otworzymy sobie 3 razy po 10 i spróbujemy, czy nam dropnie emeczka. 1% jest na tą emkę. Powiem tak, dosyć często dropi. Czasami trzeba trochę potwierać, to muszę przyznać. Czasami trzeba coś potwierać, ale jak wam dropnie, naprawdę to satysfakcjonujące, jak 5 dolarów na przykład wpada na konto. A widzicie, jak nie wpada, to zawsze dostajecie kasę, nie? Po przy 10 to na przykład macie 28. Zawsze, zawsze coś. Dobra, jeszcze raz spróbujmy naszego szczęścia na tej skrzyneczce. Bardzo lubię. Może tym razem tutaj coś nie widać, nie widać, nie widać tutaj niestety. Ile tym razem dostaliśmy kaski? Będzie tutaj zawsze około 30 centów się tutaj dostaje, więc naprawdę spoko. Dobra, i jeszcze raz spróbujmy tą skrzyneczkę i zaraz sobie ją tutaj zmienimy. Przejdziemy do dalszych.
Tutaj może emeczka, tu blisko, tu blisko. Ajajajajaj, dzisiaj bez emeczki, bez emeczki, szkoda. Może przyjdą do tej skrzyneczki. Znów 28. Pechowe 28 czy szczęśliwe 28? W sumie nie najgorzej. Czemu ja przychodzę do Case Battle cały czas? Mój błąd, mój błąd. Dobra. Znów na 1% nie będziemy się tutaj wchodzić. Helix chyba też jest na 1%, jeśli nie mylę. Tak, też jest na 1% Helix. Dobra, to może polećmy na impulsy. Po dwa sobie potwierajmy, 800 one będą kosztować. Polećmy sobie na impulsy. Dwa razy potworzymy po dwa. Ja pamiętam, raz miałem na stronce tutaj farta dnia i dropłem Factory New w Star Treku tego Glocka i on właśnie kosztował około 200 zł wtedy, jak ja go dropłem. No ojej, tutaj teraz nie najlepszy drop, ale otworzymy sobie jeszcze raz, więc naprawdę spoko opcja. Tutaj dropnę coś mocniejszego, bo ja już tutaj nieraz dropłem. No jak dropnie coś lepszego, też tutaj znajdziecie się w tych tutaj skinach, co najlepsze jakie dropią. A tutaj nam poleciały petki. Petki po 56 centów. Nie najgorszy drop. Kinda nie najgorszy drop. Zawsze spoko. Przejdziemy teraz sobie do innych. Nie jest to najgorzej, najgorzej jak mogło być. Ta za 500, poczekajcie, co ona tutaj ma? Aha, to jest 1,5% na uspa. Dobra, jedną otwórzmy. Może uspik poleci, może uspik poleci. I 98 na Auga Storma. Ajajaj, no niestety, <laughs> Aug Storm. No to znany Aug Storm, z którym był bug na Steamie. Kurde no, no niestety. Dobra, wróćmy tutaj do naszych wartaksików. Tak, co wy, może polecimy na tego szoka. Dobra, zacznijmy może od... Dobra, dwa atomy, blast i szok. Dwa, trzy nawet atomy możemy sobie dać. A co nam szkodzi? Dajmy sobie trzy atomki i popróbujmy. Popróbujmy naszego szczęścia dzisiaj. Trzy atomki. Co w ogóle z atomku może lecieć? AWP Man of War, okej, dobra. Oj, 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 tutaj jak blisko tej Man of War'a było. MK chociaż. Okej, 2 dolarki, zawsze spoko, ale bez jakiegoś jeszcze konkretnego przytupu. Tutaj nasze dropy z Wartagsów dzisiaj. Okej, teraz blaścik. Przechodzimy do blaścika. No co tutaj będę przedłużać? AWP Wildfire, SK, Bullet Queen, fajny Digiel. No fajne skinki tu są już, naprawdę fajne skinki. No może nam szczęście, oby nam coś szczęście dało, no fajnie by było. Totalnie nie wiem, ile te P250 kosztuje, jak mam być szczery. Nie znam totalnie ceny tego skina, więc ciężko mi się wypowiedzieć. 18,80! Zobaczcie to! I to już jest porządny drop z Wartagsów za 2818,80. I zobaczcie, czekaj, czy my będziemy w farcie tutaj dnia? Jeszcze raz nie dodało, ale obstawiam... O nie, jesteśmy tutaj, zobaczcie, jesteśmy już w farcie. Naprawdę dobrze nam tutaj poleciało. No i dobra, lećmy na najdroższą skrzyneczkę tutaj, znaczy nie najdroższą, najdroższą, którą dzisiaj otworzymy, szok. Za 5200. No co, bez przedłużania, bez przedłużania, lećmy po prostu. Spróbujmy naszego szczęścia, jest do wygrania nawet kosa. Ty, M4 ta poleciała, chyba nie najgorszy to jest drop. Ale to jest też spoko, wydaje mi się. Ile ona będzie kosztować? 4 dolarki, no z tamtej skrzynki nam dużo lepiej poleciało. Aż ma się ochotę jeszcze raz otworzyć. W sumie trochę budżetu mamy. Co wy na to? Lecimy jeszcze raz tą skrzyneczkę.
Dobra, jeszcze raz. 2000 wartaksów nam zostanie. Jeszcze raz, bo naprawdę dobrze poleciało. Może jeszcze, okej, Cortex już nie jest taki drogi, kora mózgowa, ale no tamten drop naprawdę mocarny tutaj poleciał. No to już nie tak drogo, ale zawsze, zawsze, zawsze to coś, tak? Zawsze to jest te coś. Dobra. Co tutaj klikam? 2000 wartaksów, 2000 wartaksów. Czyżby liczyć na farta, ale może tych za 50. Chociaż te M-ki ja lubię. Dobra, otwórzmy jeszcze. A tutaj minęliśmy jedną skrzyneczkę. Czy my ją otwieraliśmy? O, to też jest skrzynka na farta. Mi się wydaje, że ją otwieraliśmy, czy mi się już myli w głowie? Chyba mi się myli już w głowie. Dobra, to polecimy na... Czy my coś jeszcze mamy takiego polecenia, czy już lecimy? Dobra, dawajcie już na te po procencie bym poleciał, tylko myślę, czy na te... Dobra, za 50 polecimy. Po dziesiątkach będziemy otwierać, czyli 4 razy tak rolniemy jeszcze. I co, spróbujemy naszego szczęścia. Może coś tutaj nam przydropi. Jakiś kałaszek Legion Anubisa. Zawsze to by było fajnie popróbować swojego tu blisko, tutaj blisko, ojej, ale bez. Bez jeszcze kałaszka, bez kałaszka. 28, to jest jakieś popularne, że tutaj 28 leciało, mi się wydaje. Okej, znów za 500 i lecimy. Jeszcze dwa takie rolnięcia po tym mamy. No, kurczę, kałaszki. Fajnie by się tutaj nam pojawiły, ale no tutaj też bez kałaszków. Ajajaj, ajajaj. No. O, co jest? Czy ja dropłem kałaszka i ja nie zauważyłem? <laughs> Co jest? 6 dolarków, no i proszę państwa. Tak, naprawdę, dropłem kałaszka, nawet nie widziałem. I 6 dolarków tak nam wchodzi za friko. Naprawdę, jak widzicie, to jest naprawdę spoko opcja, te wartaksiki. I to mi się właśnie w tym podoba. Dobrze, jak mamy to, to spróbujmy jeszcze M-kę. Spróbujmy jeszcze M-kę. Pewnie otworzymy 250 to 600. Dobra, otwórzmy tak. 625. Ej, czemu nam tak poleciało na faście? Czy ja ustawiłem jakiś tryb, czy mi się już... Aha, bo tyle nie możemy, musimy tyle na faście otworzyć. Lipka, lipka. Dobra, lecimy po dziesiąteczkach jeszcze. Lecimy jeszcze dwa razy po dziesiąteczkach i spróbujemy. Może tym razem. O, o, o! Nie, zeszło, zeszło. O, tutaj też, kurde, jak blisko. Jak bliziutko. Już na 10 nam nie starczy. I na ile nam teraz starczy? Na troszkę mniej. Dobra, jeszcze 5 i jeszcze 3 do tego otworzymy. Dobra, jeszcze jest szansa. To jest dosyć duża szansa, to jest 5% tutaj mamy. No też blisko, ale no niestety. Znów nie, znów nie, znów nie. Jeszcze jedna szansa, tutaj 14. Jeszcze jedna szansa za 75. Dobra, let's go. 3% no to mamy, że nam tutaj dropnie ta emeczka. Fajnie by było, jakby coś dropnęła jeszcze, ale o, nie no, wyleci, wyleci. A tutaj też nie doleci, kurde no. Lipnie, ale powiem wam też, że te wartaksy naprawdę spoko opcja i przy farcie tutaj naprawdę można zgarnąć spoko skiny. A wy też możecie zgarnąć spoko skiny w tym odcinku. Tą petkę i Mac 7, wiadomo, like, sub, comment, plus tego konkurs, kod ELzard na Hellcase, jeżeli byście grali, fajnie było. Trzymajcie się, widzowie, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć!